Fala z godziny 10 Open wystartowała. Nie kręciłem dzisiaj elity, bo zaspałem, więc pokażę wam chociaż troszeczkę takich dzików, jak startują. Tam powoli, później przez wodę. No i za chwilę będą robić. Mamy tempo delikatne, spacerowe tak zwane. Nikt się nie spieszy. Tutaj każdy ma się bawić i walczyć sam ze sobą. Tutaj nikt z nikim nie walczy oprócz siebie, więc to jest ważne przesłanie. Więc kto jeszcze się zastanawia, czy można? Można, zobaczcie, każdemu można. Raz do przodu, raz do tyłu. Zabłądzili po tej trasie. No, tak też można zabłądzić. No i można w kółko <laughs> po wodzie troszkę. Lekkie zamieszanie.